Siema, ja jestem pietreknolif i witam was w następnym odcinku na 4Life'ie. Na wstępie oczywiście pozdrowienia i od ostatniego odcinka się zebrało znowu sporo osób, bo ostatni odcinek był chyba 5 dni temu ze względu na mój wyjazd, więc nie nagrywałem przez ten czas nic. No i co, pozdrowienia dla Kruku, Młody Igi, Choza, Sytyry 4, 13, sorry, Sytyry 13, Radosławek 3, Esperanzo, D3C, Eszkere, Pabel Gamer, Darwin, Black Ninja, Black Eagle, Skit, tak dobrze czytam, Skit, Filipos CJ, Matius i... nie, tak, Matius? Matius, chyba dobrze czytam, o ile dobrze tu zapisałem, Matius i Wiczek, Wiczek 07, te osoby zostają pozdrowione, bo te osoby chciały. I jeszcze Black Eagle właśnie wysłał 350 PLN-ów donatem. I co do donate'ów, została zaktualizowana oczywiście pod tym odcinkiem baza donate'ów, raczej nie żadna baza, tylko po prostu lista donatorów, top donatorów. Dziękuję serdecznie graczowi Kamyczkowi, który przesłał mi znowu następne donate'y w wysokości 20 tysięcy PLN-ów. Nie wiem, jak ja mu podziękować mam. No i tyle, dziękuję mu bardzo po prostu. Oczywiście jest na pierwszym miejscu. Na drugim miejscu powinna być osoba, która przysłała mi 9000, ale niestety nie pamiętam jej niku i nigdzie nie mogę sprawdzić, gdzie mi wysłała, bo jak sprawdzałem na dzienniku, a raczej tak, to jest chyba dziennik, to nie mam nigdzie wyświetlonej tej, nie mam nigdzie wyświetlonej tego przelewu, nie ma wyświetlonego, więc kurde, nie wiem, co się dzieje z tym właśnie dziennikiem, ale nie mogę sprawdzić, więc jak ktoś wie, kto to wysłał, albo ta osoba tutaj będzie, to proszę niech się zgłosi, a ja tą listę uzupełnię. No i co? Wyjmujemy sobie elektryka Sabre, bo chciałem ten, czy pozdrowię? Grochu CJ, ta, pozdrawiam cię. Pozdrawiam cię, Grochu. Oczywiście jeszcze tutaj sobie apy dodamy, bo to jest prawie full tune, all wheel drive. Tu sobie zmniejszamy i oczywiście w tym odcinku montujemy sobie lampy do mojej saberki. Oczywiście to będą lampy niebieskie, jak tutaj przystało, sorka, sorka ziom, przystało na tą moją saberkę, bo jest pod kolorystykę niebieskiej. Tak myślałem, żeby ten biały pasek zrobić na czarno. Tak coś myślę, ale jeszcze pomyślę nad tym. No i co? Co z ogłoszeń jeszcze? Jak właśnie to donate'ów. Donate'y zostały zaktualizowane, więc jak osoba, która przysłała 9000, to niech mi napisze i zaktualizuję ją. I możecie się dowiedzieć kiedy, znaczy możecie się domyślić, kiedy będzie ten maraton trzyodcinkowy z testowania samochodów. Maraton będzie albo za 2 dni, albo jutro, zależy czy mi się uda nagrać tyle odcinków. Znaczy, nagrać mi się uda tyle odcinków, tylko nie wiem, czy zdążę ze zmontowaniem ich, bo to dosyć długo trwa. To jest właśnie czasochłonne zmontowanie takiego odcinka. Choć ostatnio skróciłem ten czas, żeby trochę szybciej mi się to montowało, żeby to nie było nudne i czasochłonne. Pojedziemy sobie tutaj do Las Venturas, do komponentów, żeby sobie te lampki zamontować. I ostatnio osoby mówiliście mi, że te 20k, które wysłał mi tramwaj, to oczywiście jest skradzionego konta. Ja o tym wiedziałem już dzień po przelaniu tej kasy, więc już mi nie wysyłajcie żadnych wiadomości, że ta kasa jest skradziona i mi nie mówcie o tym, bo ja o tym wiedziałem już sporo dawno, już zanim wy się o tym dowiedzieliście. No i tyle. I czy oddam tą kasę? Jeśli się nikt nie upomni o tą kasę, to ja jej nie będę oddawał. A jeśli jej nie będę miał, to ciekawe, co sobie zrobią. Bo jeśli ją wydam tą kasę, jeśli tą kasę wydam, no to pewnie będę musiał ją odrobić, ale zobaczymy, jak to będzie. Dobra, podjechaliśmy już sobie pod komponenty, ja sobie tutaj parkuję przy bankomacie. W sumie nie wiem, po co wygasiłem silnik i zaciągnąłem ręczny. Wyciągamy sobie 150 tysięcy, bo... A, 150 tysięcy, tak? 100 raz 2, wypłata gotówki. 150 tysięcy wypłacamy, bo tyle kosztują te światła. Ja będę montował światła ciemno-niebieskie, albo nie, chyba tak. Światła kosztują 150 tysięcy, o ile się nie mylę. Dobra, nieważne, wjedziemy sobie do środka. Oczywiście wszystko wyłączymy. I po zamontowaniu tych lamp oczywiście to będzie już full tune cały. Pełny full tune, nic nie będę mógł już tutaj dodać. Oprócz zmienić jakieś tam rzeczy. No i co, zjeżdżamy sobie na dół. Kolor przednich świateł. No i 150 tysięcy. Bierzemy tutaj sobie te właśnie ciemny niebieski, tak, 150 tysięcy kosztuje, więc zmieniamy sobie kolor światełek i mamy światełka w mojej saberce już. Bardzo się jaram tą sabrą, bo to jest w sumie ładniej mi ona wyszła, znaczy kolorystyka fajnie tutaj wygląda. Niebieska saberka z niebieskimi lampami. O, zajebiście, już sobie zniszczyłem. No i tak jak uważacie, myślicie, żeby przemalować te czarne pasy, znaczy białe pasy przemalować na czarne, bo tak mi się wydawało, żeby zrobić właśnie na czarny kolor te pasy, to by wtedy fajnie wyglądało. No i co? To by było chyba w tyle w tym odcinku, tylko właśnie chciałem wam pokazać, jak sobie montuję tą saberkę i jak ona wygląda. Niestety nie pokażę wam teraz, jak ona wygląda w naprawionej wersji, bo w sumie nie chcę czekać, aż mi się naprawi, a chcę to szybko zmontować i nagrać odcinek, żebym potem mógł też się ogarnąć z tymi samochodami wszystkimi, więc jak macie jakieś samochody fajne, z tuningiem jakimś, z nitrem na przykład. Z nitrem najczęściej teraz będę chciał brać, jak jakieś będą, choć bez nitra też będę brał. No to piszcie śmiało pod tym filmem, ja jeszcze się odezwę do kilku innych osób, które mi proponowały. Kurde, dobra, no to nieźle. Odezwę się do osób, które mi proponowały wcześniej. A ja co, bez przedłużania. Dzięki za oglądanie. Taka saberka właśnie ładna, której sobie zniszczyłem już prawie wszystko i no, i już nie jest full tune, bo już nie ma lamp, no, zniszczyły się. Dziękuję wam za oglądanie i jeśli wam się ten odcinek spodobał, to zostawcie łapkę, subskrypcję w górę, nasz subskrypcję zostawcie, dzwoneczek oczywiście. No i zapraszam na następne odcinki, gdzie właśnie będzie maraton trzyodcinkowy z testowania aut pod VMAX i takie tam różne. Jeśli nie wiecie, o co z tym chodzi, to możecie znaleźć na moim kanale. Dobra, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.